Naszym gościem po meczu Piasta Żmigród z Pniówkiem Pawłowice jest Dawid Hanzel, napastnik gości. Dawidzie, szybko wróciliście po tej bramce dla Piasta.
Zgadza się. Szybko wróciliśmy, z tego się trzeba cieszyć. Słowo uznania dla chłopaków. Bramka taka trochę, no wiadomo, stały fragment gry, ale na szczęście nie <laughs> schyliliśmy głowy. Odrobiliśmy szybko straty na pewno i tak jak mówię, słowa uznania do chłopaków. Szybko odpowiedzieliśmy i byliśmy dalej w grze.
Chwilę później samobój, a jeszcze parę minut później ten rzut karny, którego wykonywałeś. Wyczuł twoje intencje Józef Burta, ale przy dobitce już nie miał szans.
Zgadza się, wyczuł bramkarz. Na pewno cieszy, piłka szuka, piłka wróciła do mnie. Dobiłem, bramka do szatni, można powiedzieć. Czerwona kartka troszkę ustawiła wynik, udało się to utrzymać. Mieliśmy na celu troszkę jeszcze przycisnąć zawodników gospodarzy, strzelić trzecią bramkę, załatwić to wcześniej, ale nie udało się. Utrzymaliśmy to. Z tego się trzeba cieszyć. Pierwsze koty za płoty, wiadomo, początek rundy. Myślę, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej.
Jesteście nadal na czwartym miejscu. Dzisiaj LKS Goczałkowice zremisował swój mecz, a więc odskoczyliście im na kolejne dwa punkty. Tracicie kilka punktów do Ślęzy, a więc taka stabilna wasza pozycja na tym czwartym miejscu. Sądzisz, że uda się je utrzymać aż do końca tego sezonu?
Na pewno, czy się uda, to się okaże. Na pewno będziemy w każdym meczu walczyć o 3 punkty. Nie tylko chcemy walczyć o te czwarte miejsce, a kto wie, może akurat uda się wskoczyć na podium. Tak jak powiedziałem, z meczu na mecz na pewno będzie coraz lepiej. Będziemy się starać wygrywać z meczu na mecz, patrzeć mecz do przodu, nie wybiegać za bardzo w przyszłość, a co będzie na koniec rundy, to na pewno czas pokaże.
Dzięki wielkie, powodzenia. Z nami Tobiasz Jarczak, nowy nabytek Piasta Żmigród. Tobiaszu, szalony mecz dla Ciebie. Najpierw w 37 minucie przepiękna bramka z rzutu wolnego, 2 minuty później samobój.
No tak, zaczęliśmy w miarę dobrze to spotkanie. Stały fragment gry, gdzieś tam udało się go wykorzystać. Niestety 2 minuty później nieszczęście zaczęło nam dopisywać i samobójcza bramka po centrostrzale tak naprawdę gdzieś tam przez dośrodkowanie, później znowu rzut karny, ręka w polu karnym, rzut karny i jeszcze zostaliśmy w 10 na placu boiska.
I zeszliśmy 2-1 na przerwę do szatni i w drugiej połowie tak naprawdę chcieliśmy w miarę kontrolować sytuację z tyłu w obronie, nie dać sobie strzelić trzeciej bramki i w końcówce meczu spróbować przycisnąć, zaryzykować i spróbować strzelić na 2-2. Tak naprawdę mieliśmy gdzieś tam próby, niewiele brakowało, żebyśmy ten remis dowieźli, jakbyśmy strzelili. Natomiast no niestety się nie udało i jedziemy za tydzień tak naprawdę do Goczałkowic po porażce.
Szukała cię piłka w tym meczu, w drugiej połowie przepiękna próba strzału przewrotką, tam było blisko, by trafić. Tak samo chwilę później, kiedy z połowy próbowałeś pokonać bramkarza gości, niewiele brakowało, a miałbyś dzisiaj dwie bramki na swoim koncie.
Mam dwie. <laughs>
Masz dwie, w tym jedną samobójczą, to miałbyś wtedy trzy, powiedzmy.
No, to byłby debiut dziwny tak naprawdę. Nie, no to prawda, gdzieś tam były te, tak jak wspomniałem, były te próby, te strzały. Tak naprawdę gdzieś tam już pod koniec meczu to tak naprawdę za wszelką cenę już się nie myśli, tylko się po prostu podejmuje decyzję i mówię, no niewiele brakło, żeby coś z tego wyszło.
Jesteś od niedawna tutaj w Żmigrodzie. Jak oceniasz nasze miasto i nasz klub?
No, klub naprawdę bardzo pozytywnie, cały zarząd, trenerzy, zawodnicy, większość zawodników tak naprawdę znałem, bardzo, bardzo ciepło mnie przywitali, bardzo dobrze się tutaj czuję. Same warunki w Żmigrodzie tak naprawdę, no, czego chcieć więcej, jest tutaj wszystko, czego tylko zawodnik może sobie życzyć.
Za tydzień mecz w Goczałkowicach, tak jak powiedziałeś. Co zmienić w naszej grze, aby zakończył on się dla nas pozytywnie?
Myślę, że więcej koncentracji gdzieś tam, no zdecydowanie musimy zmniejszyć ilość błędów takich indywidualnych, fauli, czy też po prostu lepsze krycie i myślę, że ta konsekwencja pomoże nam tylko osiągnąć coś z przodu, strzelić jakąś bramkę i tutaj liczymy na naszą klarowność, na stwarzanie sytuacji i na finalizację.
Dzięki wielkie i powodzenia.